Medytacja wakacyjna. Spotkanie drugie. Letnia wdzięczność. Spacer z sercem po letniej plaży. Witaj. Cieszę się, że się spotykamy na Twojej wakacyjnej wyspie, enklawie. Witaj w przestrzeni, gdzie nie trzeba nic robić, tylko czuć. To jest czas tylko dla Ciebie. Czas wakacyjnego spowolnienia. Czas, by zdjąć z siebie wszystko, co zbędne, jak warstwy zimowych ubrań. Ciało może znów oddychać, zmysły mogą znów się budzić. Ty możesz znów poczuć siebie lekko, ciepło, swobodnie. Zamknij oczy, weź głęboki wdech i pozwól, by ten lekki oddech otulił Twoje wnętrze. Teraz to czas tylko dla Ciebie. Czas, w którym nic nie musisz, a możesz wszystko. Nie ma tu pośpiechu ani oczekiwań. Jest tylko przestrzeń. Cicha, spokojna i pełna akceptacji. Za chwilę wyruszymy w niezwykłą podróż. Odnajdziesz miejsce, gdzie wdzięczność rośnie jak drzewa. Naturalnie, spontanicznie i swobodnie. A twoje serce napełnia się ciepłem światłem i pamięcią o tym, co dobre. Zaproś do siebie postawę otwartości. Nie musisz niczego próbować zrozumieć. Wystarczy, że pozwolisz sobie poczuć. Gotowy? Zamknij oczy i pozwól, że cię poprowadzę.
Znajdź sobie teraz wygodną pozycję. Usiądź lub połóż się wygodnie. Poczuj, jak Twoje ciało znajduje idealną pozycję. Pozwól, by ziemia podtrzymała Cię bez wysiłku. Weź głęboki, spokojny wdech i powoli wypuść powietrze. Jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Jaka ulga. Z każdym oddechem Twoje ciało staje się coraz cięższe, coraz bardziej odprężone. Wyobraź sobie, że każdy wydech rozpuszcza napięcie z ramion, z pleców, z brzucha i serca. Świat może poczekać. Teraz jest Twój czas. Wyobraź sobie noc. Ciepłą, łagodną, niebo pełne gwiazd rozsianych jak iskierki nad wielką wodą. Płyniesz łodzią. Wokół ciebie tylko ocean i blask księżyca odbijający się na falach. Fale szepczą, wiatr głaszcze cię po twarzy. W oddali dostrzegasz kontur wyspy. Świeci delikatnym światłem, jakby zapraszała tylko do ciebie. To nie jest zwykła wyspa. To wyspa wdzięczności. Twoja wyspa.
Dopływasz do brzegu. Łódź wbija się w miękki piasek, ty wyskakujesz i czujesz chłód wody, mokrego piasku, który po paru krokach zaczyna stawać się coraz bardziej ciepły. Każdy krok po tej wyspie jest jak powrót do domu. Czujesz, jakbyś znał to miejsce od zawsze. Ta cisza nie jest jednak pusta. Jest pełna życia, obecności, dobroci. Spacerujesz powoli. Widzisz ścieżkę prowadzącą w głąb wyspy, między drzewami pełnymi owoców, kolorów, zapachów dzieciństwa. Delikatne światełka unoszą się nad ziemią jakby dusze wspomnień, dobrych chwil, małych cudów. Twoje serce zaczyna przypominać sobie każdy uśmiech, każdą rękę, która ci pomogła, każde przebudzenie, które było cenne. Po paru chwilach wchodzisz do ogrodu. Pośrodku piękne drzewo, jego pień lśni ciepłym światłem. To drzewo obfitości. Znasz je, ono zna ciebie. Siadasz pod nim. Zamykasz oczy i zaczynasz czuć wdzięczność za to, że oddychasz, za to, że jesteś, za wszystko, co pozwoliło ci wzrosnąć, nawet jeśli to bolało. Nie musisz tego nazywać, tylko czuj. Twoje serce się otwiera, jakby przypominało sobie starą pieśń, pieśń wdzięczności.
Pozwól sobie zostać w tej chwili, jak tylko długo chcesz. Przyjrzyj się obrazom, które przychodzą do ciebie. Jakie twarze, jakie momenty, jakie wspomnienia. Nie oceniaj, tylko przyjmuj. Wdzięczność nie zawsze ma słowa. Czasem to ciepło, czasem to łza, czasem to tylko cisza w sercu i głębokie poczucie: dobrze, że to wszystko było. Zanim wrócisz do świata, zostań jeszcze chwilę. Zamknij w sobie ten letni krajobraz, który poczułeś. Zapach opalonej skóry, ciepło słońca, smak powietrza. Twoje ciało pamięta, twoje zmysły cię kochają. Ty jesteś u siebie. Nie musisz od razu biec. Możesz zabrać ze sobą miękkość tej medytacji, jak letnią muszlę w kieszeni, która gdy przyłożysz ją do ucha, przypomni ci, że możesz czuć, możesz oddychać, że możesz wracać do siebie zawsze.
Jeśli ta medytacja przyniosła Ci spokój, daj sobie więcej takich chwil. A jeśli chcesz podróżować dalej, zasubskrybuj. Spotkamy się znowu. Do usłyszenia z wdzięcznością i letnim uśmiechem.